Mam wrażenie, że jestem rozmyta. Ty też.
Ja też. Dobra, będzie git. <laughs> Dobra, weź środek.
Ej, to się już nagrywa? Dobra.
No tak.
Siemano kochani, dzisiaj jest ze mną Pola. Ej, czekaj, idą jakieś ziomki i się patrzą tu. Patrzą się, patrzą! Oni wiedzą, co jest grane!
Dobra.
<laughs> Dobra, kochani, a więc dzisiaj będziemy robić jedną z serii, które już pewnie znacie, czyli Fuck, Marry, Kill. Mamy przygotowane chyba 10 zestawień albo 9. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę, po więcej takich filmików, subika z dzwoneczkiem oczywiście.
Subika z dzwoneczkiem. Żebyście byli na bieżąco zawsze.
I zapraszam was na mój Instagram oraz na Instagram Poli, które się wam tutaj wyświetlają.
Lecimy do filmu!
A więc tak, pierwsze zestawienie. Zabielski, Czuks i Narcyz.
Dobra, szczerze ja mogę powiedzieć od razu, że no Kill Zabielski, Czuks. Nie wiem, kurna, to jest trudne.
<laughs> Ja bym wszystkim dała kill.
No ja też bym dała wszystkim kill, ale no nie wiem, wybiorę losowo Mary Czuks i wtedy fuck, kto?
<laughs>
Narcyz? No, losowo mówię, bo szczerze każdemu bym dała kill, ale no macie, wiecie, żeby wybrać odpowiedź, no to co no.
Ja bym dała Zabielski kill. <laughs> O Jezu, Czuks i Narcyz. No niech będzie fuck Czuks i Mary Narcyz. Nie wiem, to jest bardzo dziwne.
Dalej.
Kolejne zestawienie. Filip, czyli Nester, Mortalcio i Meduza.
Meduza. Dobra, powiem tak od razu, że kill Meduza, Mary Filip, w sensie Nester i fuck Mortalcio.
Ja tak samo, no. No, bo z Filipem mamy najlepszy kontakt. Ja w sumie Mortalcia poznałam na gali.
No ja Mortalcia osobiście nie znam, ale w porządku się wydaje bardzo.
Znaczy też go nie znam ten, ale pogadałam z nim sobie i w ogóle. A no Meduzy jeszcze nigdy, w sensie widziałam go, ale nie miałam z nim okazji pogadać.
No.
Dobra, trzecie zestawienie.
Ja dole.
Hejter, kamerzysta i dredziarz. <laughs> Dawaj.
Dobra, kamerzysta kill. Kto to jest ten dredziarz?
No, on jest od kamerzysty. No on tam...
Kurna, no to też bym dała kill.
Oni wszyscy są od kamerzysty w sumie.
Dobra. No ale hejter to tam... Dobra, nie wiem, no kill kamerzysta, dredziarz, wtedy Mary i fuck hater chyba. No, bez kitu.
Ja, Mary Hater, kill kamerzysta, fuck dredziarz.
Powiem wam, że niektóre zestawienia są trudne. W sensie na przykład te pierwsze, bo później to już ja mam tak w sumie tak...
No ja też mam już takie typy.
Ja już mam swoje typy, a ty na początku tak średnio.
Dobra. Casio, Polak, Boxdel.
No to kill Boxdel chyba? No bo z Polakiem to w sumie... No z nim kilka razy gadałam w ogóle. No z Boxdelem jeszcze nawet nie ten. No to nie wiem, Boxdel kill... Kurna mać. No Polak, Mary i fuck Casio wtedy chyba.
<laughs> Ja kill Polak, fuck Casio i Mary Boxdel. Nie wiem czemu, ale gadałam z Boxdelem, mi się wydaje taki... Pozytywnie, pozytywnie.
No właśnie, znaczy ja Boxdela nie poznałam, ale jak ogólnie patrzyłam, to też mega pozytywny się wydaje.
No wiem, o co chodzi.
Taki, wiesz, taki no...
No.
Pocieszny.
Dobra, kolejne. Popek, Kizo i Youngman.
O! Dobra, no to tak.
<laughs> Ja już wiem, co ty masz!
<laughs> No nie no, Popka to... Lubię Popka bardzo, ale... Youngman, Popek. Myślę, komu dać killa.
<laughs> <laughs> Już wiadomo kogo fuck.
Dobra, no, Popek kill, Kizo fuck <laughs> wtedy. No muszę coś wybrać, tak? <laughs> I Youngman marry.
Ja tak samo chyba.
To było proste w sumie u mnie.
Dobra. Błoński, Dubiel i Stew.
O kurde.
Nie wiem, czy się pisze, czyta się Stu czy Stew. Nie wiem, ale no.
Stew. Stewart, Stew.
Stewart po prostu.
Stew, no. Dubiel Mary. No wtedy dałabym Błoński fuck i Stew kill. Albo Dubiel kill i Stew marry.
Co?
No, patrz, <laughs> że dałabym Błoński, dałabym fuck i pomiędzy nimi, w sensie pomiędzy Dubielem a Błońskim. Kurde! Pomiędzy Stew a Dubielem się zastanawiam wtedy.
Ja bym dała Błoński kill, bo ma dziewczynę.
Znaczy no totalnie patrzymy pod pryzmatem dziewczyn tutaj, nie? To wiadomo, że tylko do tego.
No to nie wiem, i tak Błoński kill. Marry Dubiel i fuck Stew chyba. Nie wiem czemu. Ale Dubiel mi się zawsze wydawał taki cukierkowy, taki idealny materiał na męża.
No nie.
Nie wiem czemu. <laughs> Ale tak zawsze mi się wydawało. No dobra, to ty jak?
No dałabym wtedy kill Stew i marry Dubiel, tak jak powiedziałam na początku, nie? No dobra, next już, bo nie wiem, to by było chyba najtrudniejsze i tam te dwa pierwsze.
Dobra. Patec, Krzychu i Trąba.
Dobra, ja już wiem. Trąba kill, Krzychu marry, Patec fuck.
Ja Trąba kill, Patec marry, Krzychu fuck. Patec jest taki wesoły i w ogóle
Patec fajny jest. Serio, nie znam takiego, znaczy no znam, ale on jest taki, jest sobą, tak w 100%.
jest strasznie energiczny, nie?
No i on zawsze jak oglądam te odcinki ekipy, jak on coś palnie takiego, to aż się śmieje z tego, więc nie no, mega fajny content robi im.
Ma taki zapał. Dobra, <laughs> to jest bardzo dziwne.
To jest jeden...
Dobra, Daniel Majewski, czyli mąż Dane. Jeden z braci Tyburskich, <laughs>
<laughs> Oni wiemy, jak się nazywają.
bo w sumie głupio powiedzieć, że to nie ma znaczenia, ale no po prostu mają ten sam typ urody, o to nam chodzi, nie?
No.
I Wojtek Gola.
Ty, muszę sobie przypomnieć tego Tyburskiego. Możesz odpowiadać, ja sobie muszę przypomnieć.
No dobra, to ja
Tyburs. Ja muszę widzowie przypomnieć, bo ja...
Wojtek Gola marry bym dała, bo on jest taki, mam wrażenie, że jest taki opiekuńczy i w ogóle. Tyburski fuck, a Majewski kill.
Gola fajny. No, Gola to bym dała... No to ja bym wtedy też dała Majewskiego kill. W sensie nie wiem, jakoś no fajny jest Majewski w ogóle, ale... Nie wiem, no jego bym dała kill, z Tyburskich dałabym marry.
Też moim zdaniem jest fajny.
No, Majewski jest w porządku. I Gola fuck.
To marry Tyburski?
No.
Dobra, to już ostatnie w sumie mamy. Malik, Iggy i White.
Fuck Malik. <laughs> No co no. Iggy, marry i Kill White. Szczerze, no jakby lubię White'a, ale no wcale nie słucham.
Nie słuchasz go.
Ja jedyną piosenkę, jaką słucham White'a, to była ta La Vida Loca.
No. Mhm.
Coś takiego. Kalifornia też była jego.
No.
No i jakieś takie jeszcze pojedyncze. A tak to przeważnie teraz słucham Malika, a Igiego no to też coś tam wpadnie, nie?
No, ja marry White, Fuck Malik i kill Iggy.
Myślałam, że Malika chcesz zabić.
Bo w sumie kiedyś słuchałam Igiego, ale teraz już mi się nie podoba jego muzyka.
Ja też dużo. Znaczy nie, on ma takie niektóre spoko, które wlatują, znaczy które siedzą te nuty, ale powiem ci, że połowa są takie...
Nie wiem, mi się podobało jego jak miał osiemnastkę, jak miał osiemnastkę.
Konfetti na przykład, Trend Trapist.
I tak, jak miał osiemnastkę i 19 lat, coś taki, właśnie taki przełom tego jak w jego wieku, to wtedy mi się jego nuty podobało najbardziej.
No. No też miał wtedy fajne, ale teraz na przykład, no teraz no to nie wypuszcza jakoś tak, w sensie Igi, ale te, co ma na przykład z tamtego roku, czy sprzed 2 lat, niektóre są spoko, ale najbardziej w sumie Malik mi siedzi teraz. Malik, no i wiadomo, no Kizo najbardziej też.
No, z nich wszystkich mi też najbardziej Malik.
Mi w sumie
No, Kizula to wiadomo.
Kizo to ta. Kurna, przecież Kizo ma taki usypiający, znaczy nie, że usypiający głos, ale taki...
Hipnotyzujący taki.
No posłuchajcie sobie piosenki Kiza i napiszcie w komentarzu, damy...
I sami ocencie. O, napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona piosenka Kiza, a ja wam przypnę serduszko.
Tak. Tak, i czy zgadzacie się z moim tutaj poglądem, że Kizo ma taki głos taki, że aż chce się słuchać tej muzyki.
No, no.
Szpaku jeszcze ma taki głos, kurna, on też ma fajny głos.
No, Szpaku też ma fajne. Akurat Szpaka nie dałyśmy, ale...
Jak Tsunami oglądałam.
A więc na tym zakończymy odcinek. Co tu więcej, nie wiem.
Krótko zwięźle na temat, jak będziecie chcieli, to jeszcze nagramy dla was coś takiego.
Dokładnie, krótko zwięźle i na temat, więc... Chyba kończymy.
No,
Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji i dzwoneczkiem, żeby być zawsze na bieżąco, bo teraz będzie jeszcze więcej filmów, bo dostałam od Mikołaja kamerę, więc będę nagrywać wam wszystko dosłownie, co będę mogła.
Będą vlogi może.
<laughs> Tak, będą vlogi, będą, na pewno będą.
Dobra, nic nie mówię, bo nie będę. Będziesz chciała robić daily?
W grudniu.
A, no to jeszcze trochę poczekacie na vlogi daily.
Wiesz czemu?
No więc tak, no, dziękujemy.
A więc kończymy.
Ała, patrz, jakie zrobiłam sobie ranę.
Pamiętajcie też <laughs> Dobra, Instagram, subik z dzwoneczkiem i łapka do góry. I widzimy się w następnym odcinku. Pa!
Bye!